Na polach Show Farm mamy dwie wyróżniające się na polskim rynku odmiany marchwi. Jest to muleta i jest to PATZI. Muleta jest marchwią rosnącą tak mniej więcej do 24-25 cm. Ona jest w typie flakę, czyli tak zwany trójkącik. Jest to marchew, która jest idealna na przetwórstwo, na soki, na mrożonki. No ale przede wszystkim, czym ona się różni od PATZI, jest to marchew, która jest polecana do suszu. Drugą wspomnianą przeze mną marchwią jest marchew odmiana PATZI. Jest to marchew rosnąca tak około 140-150 dni. Długość korzenia to jest nawet 25 cm. Siejemy ją w zagęszczeniu 700 tysięcy do miliona. Jest to marchew w typie berlikum i ona jest w kształcie tak jakby walca, czyli na początku i na końcu mamy taką samą średnicę. Jest polecana na plastry do mrożonek, ale co ją wyróżnia na przykład od mulety, to jest to, że jest bardzo pożądana na polskim rynku do produkcji soków.